Zasada jest taka. Macie półtorej minuty na utrzepanie jaj, jednak zaczynacie dopiero trzepać, jak muzyka zacznie grać. Tak więc wiecie, sprawdzimy po prostu, który z was najlepiej trzepie. Tak więc wiecie, spokojnie, żeby odcisków nie dostać, bo jeszcze ręka się może przydać. Dokładnie, dokładnie tak. Dobrze panowie, czas start.
Dawaj, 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 dawaj!
Pół minuty. piętnaście sekund. Muzyka stop. Dobrze. Bernadka. Bernadka, twoim zadaniem jest zobaczyć, który z pan najlepiej utrzepał.
Nie, ten wygrał! Ten wygrał! Miska odwrotnie, miskę niech przewrócą.
Nie, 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 bo się wyleje, szkoda będzie.
Nie, właśnie nie. Trzepana się nie wyleje.
Ma największy rozbrysk.
Dobry jest!
Wiemy. To dobrze. To Bernadka, krótka decyzja. Który pan wygrał? Wszyscy wygrali?
Tak!
To dobrze.
Przepraszam.
Wielkie brawa.